Hej! E, dzisiaj nagrywam dla Was kolejny filmik i kolejny haul, niestety, albo stety, jak kto woli. E, jak wiecie, byłam na She Runs the Night, e, czyli bieg Nike. Em, no i co? I chciałam Wam powiedzieć, że em, biegam, cały czas biegam. Mm, na biegu przebiegłam, tym Nike'owym, przebiegłam całą trasę plus wszystkie dodatkowe pętle, co w sumie dało około sześć i pół kilometra. Także jestem z siebie bardzo zadowolona. E, oczywiście wszyscy dostawali medale w takim ładnym, a właściwie medaliki w takim ładnym pudełeczku. Zaraz Wam pokażę. O, takie. A, może coś będzie widać, mam nadzieję. I z drugiej strony jest taki. Bardzo ładne, bardzo fajne. Ogólnie łańcuszek jest srebrny, nawet mogę Wam powiedzieć, zawieszka pewnie nie. Ale i tak jestem pod wrażeniem. Mm, bieg był super i w ogóle, e, ogólnie było super, e, ale przed biegiem w ogóle chciałam Wam powiedzieć, że wybrałyśmy się z moją koleżanką Karoliną, którą pozdrawiam, na małe zakupy, zakupy właśnie sportowe, ponieważ ja mam, e, raczej mało ubrań sportowych niestety, em, bo jakoś do tej pory niewiele się ruszałam, taka jest prawda. Mm. <coughs> No okej, i pokażę Wam, e, co takiego kupiłyśmy z Karoliną sportowego. W sklepie Decathlon zrobiłam bardzo, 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 bardzo duże zakupy. Kupiłam skarpetki, e, to są skarpetki do biegania. Mm, powiem Wam, że wcześniej używałam zwykłych takich stopek, e, w sumie niewiele się różnią, jeśli mam być szczera, e, ale te moje są chyba wyjątkowo kiepskiej jakości, ponieważ te, e, po prostu, em, wydaje mi się, że moja stopa lepiej w nich oddycha. Tutaj już są tylko dwie pary, trzeciej brakuje, bo, e, trzeciej używałam właśnie podczas biegu Nike'owego. Kolejna rzecz, kolejna rzecz to będzie bluza. Bluza, e, tej firmy, e, decathlonowskiej, że tak to nazwę. Taka zwykła, cienka bluza, również pod kątem biegania ją kupiłam. Ewentualnie po prostu do chodzenia zobaczymy, czym się lepiej sprawdzi. Taka zwykła po prostu bluza.
E, I powiem Wam, e, co się stało właściwie, że tam się wybrałam, bo powinnam od tego chyba zacząć. Jaki był plan? Plan był taki, żeby kupić sobie spodnie dresowe, ponieważ ja mam tylko jedne spodnie dresowe, które nadają się do biegania. E, większość niestety spodni podczas prania się trochę kurczy i wtedy są na mnie za krótkie. A jak wiecie, ja mam metr osiemdziesiąt dwa, więc to tak jest dość problematyczne. No i byłyśmy, e, szukałyśmy tych spodni, przymierzyłam chyba z dziesięć par spodni, także masakra, nie wspomnę już o bluzkach, biustonoszach i innych rzeczach. E, ale udało nam się znaleźć w końcu. E, to są spodnie Adidasa. Mm. Takie spodnie dresowe Adidasa. One niestety do najtańszych nie należały, ponieważ kosztowały, już Wam pokazuję. To jest ich cena. To jest ich cena oczywiście po przecenie. Ale są bardzo fajne, bardzo wygodne. No i co najważniejsze, Karolina powiedziała: Boże, jak ty szczupło w nich wyglądasz. No więc wiecie, nie dało się inaczej, po prostu trzeba było je wziąć. Takie właśnie spodnie. I co tam jeszcze w Decathlonie? W Decathlonie skusiłam się jeszcze na wyprzedaży na takie szare spodnie dresowe. Ale te to już tak średnio do biegania, ponieważ one mają dość szerokie nogawki. O, tak wyglądają ich nogawki, więc naprawdę są troszeczkę za szerokie do biegania.
Te spodnie.
Kosztowały, już Wam mówię, trzydzieści dziewięć złotych, także całkiem fajna cena, naprawdę. I to chyba są też takie decathlonowskie. Poza tym kupiłam sobie jeszcze koszulkę. Koszulkę taką na ramionczka. Tu ma takie śmieszne różowe coś. Też taka sportowa koszulka. No i coś do biegania. Do biegania, do jedzenia, a mianowicie to są takie, już Wam pokazuję. To są takie um, napojo, um, nawet nie wiem, jak to powiedzieć Wam, owoce w płynie, czy jakkolwiek to się nazywa. Okej. Potem byłyśmy z Karoliną jeszcze w Carrefourze, w Reducie bodajże, jak się nie mylę, i tam kupiłam sobie bluzę. Bluza kosztowała piętnaście złotych niecałe. To jest właściwie bluza chyba na rower, tak mi się wydaje. Ona jest z kapturem, tutaj rozsuwana, jak widzicie. Um, I ona w ogóle pochodzi ze sklepu Tchibo, bo wiem mniej więcej, jakie oni tam posiadają metki. Ta ma wycięte metki. Takie bluzy kupiłam sobie dwie.
Ta jest w takim kolorze, to wygląda trochę jak pomarańczowy, on taki jest czerwono-pomarańczowy. To nie wygląda tak jarzeniowo, jak wygląda tutaj w kamerze. I jeszcze w Carrefourze kupiłam spodenki. Takie spodenki wywijane, granatowe, z paskiem, który mam oddzielnie. One kosztowały szesnaście złotych, jak się nie mylę. One też pochodzą z jakiejś firmy, tylko nie wiadomo z jakiej, ponieważ to jest jedyna metka, która jest dostępna. Pozostałe są wycięte. I ostatni już zakup taki stricte sportowy to jest Kappahl. I tam na wyprzedaży znalazłyśmy biustonosz sportowy. Pokażę Wam tak mniej więcej, jak on wygląda. Od nigdy nie miałam, także um, poza tymi Nike'owymi takimi tam, które nigdy nie były na mnie dobre, to to jest mój pierwszy. On kosztował na wyprzedaży trzydzieści złotych, także całkiem przyzwoita cena. I teraz pokażę Wam kilka rzeczy, które nie są sportowe. Zacznę może od zakupu z F and F-u, bo byłyśmy w F and F-ie. To jest taki e, przesłodki miś, jak widzicie na bryloczku. A to jest do niego taka przesłodka panda. Panda ma tą ruchomą część. Bardzo fajne, bardzo mi się spodobały. Em, wersja na bryloczku może niekoniecznie. Wymyśliłam, że po prostu ściągnę z bryloczka i będę miała taką zawieszkę. A czy z misiem zrobię to samo, to jeszcze nie wiem, dlatego że miś jest niestety troszeczkę cięższy i obawiam się, że może mnie tak jak kamień do dna e, potraktować ten miś. E, Okej. Byłyśmy w H M-ie jeszcze. W H M-ie kupiłam tylko taki mały portfelik na wyprzedaży z różyczką na suwaczek. Byłyśmy w Sephorze. W Sephorze był konkret, a mianowicie poszłyśmy do kred-, po kredkę do ust. Sephorowską zresztą, której nie mogę wyjąć. Ok, już się udało ją wyłowić. To jest taka różowa kredka. No i był jeszcze Inglot, oczywiście. Ponieważ Karolina mnie malowała, postaram się wrzucić ten filmik, e, jak mnie malowała. E, I spodobało mi się kilka, kilka cieni. Słyszałam niestety, że wycofują wszystkie okrągłe e, cienie z Inglota. Jestem bardzo tym rozczarowana, niestety. No ale tak to jest. Już Wam pokazuję.
To są dwa cienie, które kupiłam i zakupiłam sobie do nich w ogóle paletkę, właśnie taką kwadratową. Pokażę Wam może najpierw paletkę. Paletka wygląda tak. Wszystkim dobrze znana, pusta jeszcze. Zaraz do niej wrzucę cień do powiek w kolorze sto dziewięć. I to jest taki kolorek. Taki jaśniutko różowy. I to jest w ogóle, mm, zaraz Wam powiem, A M C Shine. Co by nie było, to jest świecący cień z brokatem, czy z czymkolwiek tam. I jeszcze jeden kolorek to jest cień do powiek dziewiętnaście i to jest wersja Rainbow, czyli trzy kolory. I już Wam pokazuję. To są trzy takie różowe kolorki, które sobie później właśnie zapakuję do tej paletki. Ok. No i to by było na tyle. To by było już wszystkie zakupy, które zrobiłam w Warszawie w ostatni weekend. Jeszcze dziś przyszła do mnie mała paczuszka i pokażę Wam jedną rzecz, która bardzo mi się spodobała, po prostu u Karoliny. Jestem zszokowana, właśnie y, otworzyłam i widzę, że tutaj są też jakieś inne rzeczy. Ale dobra, nieważne, już Wam pokazuję. I to jest Mineral Care i to jest Aloe Vera żel, czyli żel aloesowy. A w środku, poza żelem, dostałam pięć próbek. Jestem w szoku, bo rzadko jednak dostaję jakieś próbki. Już Wam pokazuję. Hmm. Tu jest Floslek, e, Floslek, Awa, a to Holender, Awa i Awa. Takie próbeczki jeszcze dostałam do tego żelu. Żel jest bardzo fajny, on nie zostawia takiej powłoki na twarzy. Um, bardzo, naprawdę bardzo, bardzo fajny produkt. Bardzo mi się spodobał. E, właśnie u Karoliny go zobaczyłam, e, wypróbowałam i jest całkiem ok, dlatego zakupiłam też go sobie. I to już wszystko. To już wszystkie moje zakupy. E, tak jak właśnie widzicie, nastawiam się na sport, czyli e, jak widzicie no make-up, make-up i więcej po prostu ruchu, że tak to nazwę. Shopping nadal też, ale jednak zaczęłam coś więcej po, poza shoppingiem, <laughs> czyli zaczęłam się troszeczkę więcej ruszać. No dobra, już nie ściemniam, nie świruję, kończę filmik. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, hej!